Wzorem bądź dla wiernych w mowie, w obejściu, w miłości, w wierze i w czystości. Drodzy bracia, rozpoczynamy nasze kapłańskie skupienie. Czas tak bardzo nam potrzebny w naszym codziennym posługiwaniu. I tak jak wspomniałem, rozpoczynając dzisiejszą mszę świętą, jak każdego roku, tak i teraz powracam z domu matki, z Medjugorje, z ogromnym bagażem Bożej łaski, której nie chcę zatrzymać tylko dla samego siebie, ale chcę się tym bagażem i prezentem Bożej łaski podzielić z wami wszystkimi. Wraz z wiekiem pojawia się również w życiu każdego człowieka, w tym również biskupa, kapłana, efekt i wrażenie znużenia, zmęczenia, które czasami wygląda tak, jak gdybyśmy się wypalili. Dzięki Bogu nie doświadczyłem tego jeszcze w swoim życiu i wierzę, że będę Bogu służył z wielkim zapałem, entuzjazmem i miłością do końca mych dni. Ale wiem, drodzy bracia, że ten kryzys dopada również nasze kapłańskie serca. Wiem, że dopada serca nas, może was, tutaj obecnych. Dlatego właśnie te dni skupienia. Nie tylko po to, by przeżyć je we wspólnocie, którą tak żmudnie i tak bardzo intensywnie i konsekwentnie budujemy. Nie tylko po to się spotkaliśmy, żeby przeżyć tych kilka dni razem ze sobą, porozmawiać, wymienić się opiniami, ale potrzebujemy, drodzy bracia, odnowy w nas tego wszystkiego, co stanęło u podstaw tego, że zdecydowaliśmy się pójść za Chrystusem. Posługując się pewnym obrazem, chcąc napełnić naczynie wodą, mam tu fizyka, więc mogę sobie pozwolić na mały eksperyment, choć go nie będziemy robić tutaj w kaplicy. Chcąc napełnić naczynie wodą, musimy zanurzyć je na przykład w źródle, w studni. Musimy je przygotować i otworzyć, aby ta woda to naczynie napełniła. I podobnie jest z naszą duchowością.
Nic, drodzy bracia, nie dadzą te rekolekcyjne nauki, których się podjąłem w tym roku z nadzieją, że za rok poprowadzi je ksiądz biskup Andrzej na zasadzie sztafety. Nic one nie dadzą, drodzy bracia, jeżeli będziemy w takiej pozycji duchowej, zamknięci przed Panem Bogiem. Na zasadzie mów se biskup, a ja i tak nic z tego nie wyniosę. Nic sobie z tym nie będę robił. Dlatego podobnie jak w tej fizyce, chcąc się napełnić Bożą łaską, musimy się najpierw na nowo otworzyć na nią. I to nie tylko w taki sposób symboliczny, na zasadzie, a no to masz mnie, Panie Boże, ale rzeczywiście i autentycznie otworzyć na działanie Bożej łaski. Na zasadzie, Boże, oto widzisz moją duszę. Widzisz ją jak nikt inny w świecie. Może czasami bardzo pokaleczoną. Widzisz, otwieram ją teraz przed Tobą, byś ją oczyścił, byś ją napełnił, napełnił na nowo swymi darami, bym idąc za Tobą był jednocześnie światłem na drodze dla tych, którzy podążając ku Tobie wybrali właśnie mnie jako przewodnika. Drodzy bracia, musimy w te dni sięgnąć głębi, głębi Pana Boga, by zaczerpnąć z tej głębi tego wszystkiego, co nam będzie potrzebne w dalszym naszym kapłańskim życiu. Kiedy planowałem termin naszych dni skupienia, wyciszenia, wierzcie mi, nie spodziewałem się, czym nakarmi nas Pan w Słowie Bożym, które dzisiaj usłyszeliśmy. Ale spójrzmy na chwilę na dzisiejsze czytanie. Nie ma w nim ani jednej sekundy, ani jednej kropki, joty przypadku. Słyszymy piękną mowę świętego Pawła, który zwraca się do nas z apostolskim upomnieniem, przypominając, jakimi my mamy być, jak mamy przeżywać kapłaństwo i co znaczy nasze posłannictwo. Chwile, kiedy przeżywamy, mają być szansą nie tylko na to, byśmy się, to co powiedziałem przed chwilą, spotkali w tej wspólnocie, nie mają być tylko szansą na jakiś fajny towarzyski wieczór kapłański. To jest wartością absolutnie dodaną i bardzo nam potrzebną w trakcie tych świętych rekolekcji.
Ale nade wszystko te chwile mają być szansą, by we wspólnocie, tak mocno chronieni mocą tej wspólnoty, ponownie uklęknąć przed Panem w duchowej nagości i poprosić Go: Panie, wesprzyj mnie. Panie, napełnij moją duchową pustkę Twymi łaskami, bym szedł, bym świadczył o Twojej miłości. Panie, daj mi sił, bym nie upadł w ludzkich słabościach, nałogach, które przecież tak często rujnują kapłańskie dusze i czasami nawet na zawsze łamią powołanie do kapłaństwa. Panie, daj mi siłę, abym Ciebie każdego dnia odkrywał od nowa dla siebie, ale nade wszystko dla tych, do których mnie posłałeś. Abym potrafił uczyć, jak Ciebie odnajdywać w naszym życiu i tym świecie tak bardzo pokręconym, w którym żyjemy. Na pierwszy rzut oka to przecież takie proste, ale jakże trudne, jeżeli się zatopimy w Pana Boga. Jeżeli stracimy to, co nazywamy czuciem kapłańskiego serca, jeżeli stracimy chęć bycia prawdziwymi świadkami Ewangelii. Idźmy więc, drodzy bracia, za świętym apostołem Pawłem i próbujmy sobie odpowiedzieć na pytanie, co znaczy być wzorem w mowie, obejściu, miłości i wierze i w czystości. Nic więcej przez te 3 dni nie będziemy robić. Tylko próbować ustalić sobie od nowa ten fundament naszego kapłaństwa. Co znaczy być wzorem w mowie, obejściu, miłości, wierze i czystości. Święty Pawle, dziękuję Ci za ten znakomity, znakomity wkład apostolski w nasze skupienie. Duch Święty przychodzi nam z pomocą. To jest, drodzy bracia, fundament naszego kapłaństwa. Bez codziennego uświadamiania sobie wagi ogromnego ciężaru gatunkowego wypływającego z tego jednego zdania, tego nakazu Pana wypowiedzianego ustami świętego apostoła Pawła, nie będzie nas stać być prawdziwie świętymi i dobrymi kapłanami. Będziecie być może znakomitymi rzemieślnikami, świetnymi aktorami i znakomitymi muzykami, ale nie będziemy nigdy dobrymi kapłanami, jeżeli nie uświadomimy sobie wagi tego jednego krótkiego zdania.
Nasze posłannictwo ukierunkowane jest na Chrystusa, który nas posyła każdego dnia, który nas uzdalnia, uzdatnia, byśmy napełnieni darami Ducha Świętego nieśli Jego świętą Ewangelię, dobrą nowinę, tak bardzo wymagającemu dzisiejszemu człowiekowi, który nie tak jak przed kilkudziesięcioma laty będzie klękał przed kapłanem, widząc idącego kapłana, ale który dzisiaj wymaga od ciebie, drogi bracie, byś był nade wszystko świadkiem świętej Ewangelii. Bo żyjemy w świecie ogromnie wyedukowanym, w świecie, w którym jest mnóstwo fachowców w różnej dziedzinie. Stąd też ty, będąc Chrystusowym świadkiem, musisz być tym świadkiem na 1000%. Nie na 1/10 etatu. Na 1000%. Moi drodzy, tak często realizacji Chrystusowego kapłaństwa w XXI wieku musimy wychodzić z tej pierwszej linii, pierwszego szeregu Kościoła, który jest zarezerwowany dla tych najlepszych, czasami faryzeuszów. I musimy pójść na peryferię wspólnoty Kościoła, współczesnego świata, współczesnego Kościoła i zbierać Boże zagubione okruchy ludzkiej egzystencji. Zbierać te perełki, które zostały zgubione czasami przez naszą, drodzy bracia, niefrasobliwość. Niefrasobliwość tych, którzy uważając się za pasterzy, nieroztropnie, grzesznie doprowadzili poprzez zgorszenia do odejścia ludzi od Pana Boga. Przecież to jest takie współcześnie znane. Ileż mamy przypadków tak zwanej cichej apostazji, gdzie ludzie widząc, co się dzieje w szeregach duchowieństwa, mówią, ja nie chcę być w tym kościele. Odchodzą od kościoła. I to ty, drogi bracie, to ja, jeżeli jestem współuczestnikiem tego zgorszenia, będę musiał przed Panem Bogiem za to odpowiedzieć. To jest miejsce naszego posługiwania. Peryferię Kościoła. To jest również dość często taka ciemna dolina, w której znajdziemy tych idących trochę na oślep, dla których jesteśmy wysłani przez Boga jako taka misja ratunkowa. Jesteśmy taką misją ratunkową w Kościele XXI wieku.
Pan Bóg, Duch Święty powołuje, Duch Święty pobudza pewne inicjatywy w Kościele, które czasami współczesnym wydają się być nie do pojęcia, niezrozumiałe, niepotrzebne, przyjmowane z dużym oporem. Pobudza po to i powołuje po to, aby ten Kościół pobudzać, aby go odnawiać. Jak ufamy, również to, co czynimy na co dzień w naszych pustelniach, do których pukają i pukacie wy, drogie siostry i bracia, szukając Boga, jest również inicjatywą Ducha Świętego, aby pobudzić was, będących gdzieś tam w tej ciemnej dolinie swojego życia, aby wam pomóc z niej wyjść zwycięsko. Zatem, drodzy bracia, jesteśmy dla Chrystusa. Jesteśmy w Chrystusie i z Chrystusem. A to oznacza, że realizując kapłaństwo Chrystusa, nigdy nie możemy odwrócić się od nikogo. Nigdy nie możemy odwrócić się od żadnego człowieka, który staje na drodze naszego życia. Powiem więcej, nawet od tego, który w pierwszych słowach wyszydzi Pana Boga, który powie, że jesteś, nie będę cytował, bo słuchamy najczęściej w ostatnich miesiącach te różne epitety pod adresem kapłanów, który cię wyśmieje, który powie, ty jesteś klecha, odejdź ode mnie. Drogi bracie, on również jest godzien łaski, łaski odkupienia, bo również za niego Chrystus umarł na drzewie krzyża. To nie jest teologiczny marketing, ale jest to prawdziwe świadectwo życia. Nie będziesz czuł się niepotrzebny, znużony, wypalony, jeżeli zrozumiesz to właśnie wszystko. Moi drodzy, największym bólem Pana Boga jesteśmy my. Największym bólem Pana Boga jesteśmy my. Nasza ludzka natura. To nadgryzienie przez grzech pierworodny, które powoduje, że mimo iż w darze kapłaństwa otrzymaliśmy świętość, to tak często bez wahania rozmieniamy je na drobne dla ludzkich słabości. I to wszystko, drodzy bracia, oddala nas od Boga, którego powinniśmy kochać, którego powinniśmy nieść tym, do których nas posłał.
Co powoduje, że być może w danej chwili bliżej nam jest do Judasza niż do Piotra, który upadł wprawdzie, ale znalazł w sobie siłę łaski Bożej, dzięki której powstał, stając, jak wiemy, fundamentem Chrystusowego Kościoła. Moi drodzy, kapłan Boży to ten, który ma dobre słowo dla każdego, którego napotyka na swojej drodze życia. Kapłan Boży to ten, który ma dobre słowo dla każdego człowieka, którego mowa jest prosta, tak jak prostym jest nakaz Chrystusa, aby nasza mowa była tak, tak, nie, nie. Prosta, a nie trącająca polityką. Mamy by żyć w prawdzie, mamy tę prawdę jak gdyby mieć wypisaną na naszej kapłańskiej duszy i twarzy. Po prostu. Ludzie widząc nas nie powinni mieć wątpliwości, kim jesteśmy. Powinniśmy być jasnym, czystym wzorem i świadectwem przynależności do Jezusa Chrystusa. Kiedy przemieszczamy się po świecie, przemieszczamy się najchętniej ubrani w cywilne ciuchy, będąc kapłanami. Kiedy przemieszczamy się po świecie ubrani w sutanny, wywołujemy zdziwienie. Ale to zdziwienie nie jest zdziwieniem, o, idzie dziwak. Tylko to jest zdziwienie, o, patrzcie, jeszcze są. Są jeszcze wśród nas świadkowie Jezusa Chrystusa. Dlatego też to zewnętrzne świadectwo nasze musi być klarowne, czyste, przejrzyste. Nie możemy się bać ubierać koloratki. Nie możemy się bać być świadkami tak najbardziej naturalnymi dla nas kapłanów, a tym najbardziej naturalnym świadectwem poza codziennością jest właśnie ubranie stroju duchownego. Nie bójmy się pójść jak gdyby pod prąd temu wszystkiemu, co próbuje dzisiaj współczesny świat nam podpowiadać. Być dla wiernych wzorem w mowie to być dla wiernych, drogi bracie, nauczycielem posługiwania się mową. To również, a może nade wszystko, przestrzeganie zasad mówienia prawdy, właściwego posługiwania się językiem, unikania plotek, które niestety, niestety są również tak często grzechem głównym naszego stanu kapłańskiego. Najlepiej zorientowanymi w parafii są zawsze proboszcz. Jest proboszcz i kapłani.
Kiedyś przed laty, kiedy zostałem wikariuszem w mojej pierwszej parafii, przyjechałem do tej parafii i tam był jeszcze taki bardzo archaiczny system telefoniczny. Nie wybierało się numeru, tylko podnosiło słuchawkę. Jakież było moje zdziwienie człowieka, który nie był nigdy do tego przyzwyczajony, kiedy podnosząc słuchawkę usłyszałem halo. Ja mówię, ale że o co chodzi? To ja chciałem zadzwonić, dlaczego pani jest na mojej linii? A tutaj u nas jest taki system, więc jeżeli ksiądz chce, a ja pytam, a skąd pani wie, że ja jestem księdzem? Bo wiem, że ksiądz dzwoni z plebanii, bo to jest numer plebanii. I wtedy śmialiśmy się na tej plebanii po miesiącach, że najbardziej zorientowanymi w sytuacji były panie na centrali telefonicznej. Jeżeli przejeżdżała ulicą karetka, podnosiło się słuchawkę i pytało się pani Krysiu, bo po miesiącach to już wiedzieliśmy, która pani ma jak na imię. Pani Krysiu, co się stało? A jest wypadek na ulicy Trzebnickiej. Bóg zapłać, odkładaliśmy słuchawkę. I tak się dzieje, moi drodzy bracia, w tej chwili również w naszym kapłańskim środowisku. Gdyby ktoś miał taki dostęp do naszego systemu, o taki właśnie ręczny, analogowy, i by zapytał, księże Romanie, co słychać w świecie? To z pewnością miałby znakomite, ksiądz Romek się nie przejmuje, bo to nie do niego przytyk, miałby znakomite odniesienie do sytuacji. Tak wygląda nasze życie. To może wynikać również z tego, że za bardzo angażujemy się w to, w czym nie powinniśmy być na co dzień. Ślęczymy godzinami na forach internetowych. Ekscytujemy się nowinkami, które nie tylko nic nie wnoszą, ale często szkodzą naszej duchowości, przez to, że wciągają one nas w sieci zła. Internet to rzecz piękna, czego dowodzi również to, że poprzez ten internet, to znakomite medium XXI wieku, każdego dnia gromadzimy się tak licznie, modląc się wspólnie. Poprzez internet odbywają się modlitwy każdego dnia. Modlitwa różańcowa o 22, gdzie zbiera się w jednym miejscu, w tym samym miejscu intencyjnie kilkanaście tysięcy ludzi. To jest piękne medium. Ale ten internet niesie również zagrożenia, kiedy wciąga nas w sieci zła. Zły duch też jest istotą duchową, inteligentną. I skoro my potrafimy korzystać z tej nowinki XXI wieku w taki sposób, to musimy mieć świadomość, że on tam też założył pewne pułapki na ludzkie dusze po to, żeby je gubić.
Moi drodzy bracia, być dla wiernych wzorem w mowie to wyzbyć się również tego wszystkiego, co prowadzi nas do mówienia nieprawdy. Ale bycie wzorem w mowie to znaczy również porządne przygotowywanie się w codziennej pracy duszpasterskiej do homilii, do kazania, do katechezy, do wszelkiego typu spotkań z tymi, do których posyła nas Pan. To porządne to znaczy nie tylko wyszlifowane, wypucowane, pięknie wyglądające, ale to porządne to znaczy przemodlone, przemedytowane czasami całymi dniami, a nawet tygodniami, by było w nim jak najmniej mnie, a jak najwięcej Jezusa Chrystusa. Mój nieżyjący już dzisiaj profesor z homiletyki mówił: jeżeli chcesz być prawdziwym świadkiem w mowie, to twoje kazania, homilie powinny żyć całym twoim życiu. Czyli jeżeli mieliśmy dyżury w swojej parafii, w jedną niedzielę Jasiek, w drugą Franek, w trzecią Staszek, w czwartą Adam, w piątą Gienek. I tak co 5 tygodni ta sztafeta homiletyczna sobie hulała. To każdy z nas wiedział, że za 5 tygodni jest moja kolejka. Otwierało się Ewangelię z tego dnia czytania. I przez tych 5 tygodni myślało się o tym, co powiedzieć, by trafić, by to, co powiem, było prawdziwym świadectwem, by nie było lipą, którą zrobiłem na zasadzie dzisiejszego tak bardzo modnego kopiuj i wklej. I już jest fajnie, kazanie poszło. A to, że mało kto go posłuchał z tego tytułu, to już jest jak gdyby poza mną. A więc to jest to dobre przygotowywanie się do swoich obowiązków posługi duszpasterskiej. Ale bycie wzorem w mowie to również, drodzy moi bracia, umiejętność okazywania szacunku w mowie, w piśmie swoim bliskim, swojej mamie, swojemu ojcu, swojemu biskupowi, proboszczowi, a nade wszystko Chrystusowi, którego spotkasz, drogi bracie, codziennie spotykając swoich parafian, parafianki. Bycie wzorem w mowie to uświadamianie sobie, czym jest cnota posłuszeństwa wobec samego Chrystusa, wobec Jego Kościoła, którego widomym znakiem jest Twój duchowy ojciec biskup.
Drodzy bracia, bycie wzorem w obejściu to ład i porządek w twoim życiu. To poszanowanie wszystkich Bożych przykazań, by ci, których prowadzisz do Boga na co dzień, nie mieli wrażenia, że ty coś kombinujesz z tymi przykazaniami, że przygotowałeś dla Niego same obciążniki, a sam chętnie korzystasz z wszelkiego typu ulg. Bycie wzorem w obejściu to unikanie tego wszystkiego, co odwodzi nas od Pana Boga. Unikanie okazji, które nie daj Boże doprowadzą, nie wiem, do plagi alkoholizmu, narkomanii czy jeszcze innych uzależnień. To umiejętne świadectwo wobec wiernych, bycia dobrym gospodarzem w swojej parafii, w swojej wspólnocie, do kierowania którą powołał cię sam Pan. To ty masz służyć, a nie czekać, by czasami schorowani, starsi, niedołężni służyli tobie. Bycie wzorem w obejściu to cudna umiejętność i łaska, która przeradza się w miłość do Boga i do wiernych, do których wychodzisz, drogi bracie. Bądźmy więc wzorem w mowie i w obejściu. Nie trwońmy danego nam przez Boga daru na marności. Zamiast tego spróbujmy ten czas poświęcić na rzetelne studium teologiczne, homiletyczne, życiowe, na opiekę w swoich rodzinach, na podzielenie się czasem i miłością ze swoimi najbliższymi. Ale znajdź też ten czas na medytację, na modlitwę, która pomoże ci lepiej zrozumieć istotę twojego posłannictwa. Drodzy bracia, to tyle na dzisiaj. Przed nami pewnie chwile, jak ufam, piękne. Być może będą i momenty trudne, bo to jednak same chłopy, więc samo życie, więc z pewnością będą chwile, kiedy trzeba będzie pewne rzeczy sobie poukładać i powiedzieć w oczy. Wymagające zaangażowania, ale i ofiary. Przebyliście setki kilometrów, widzę, jak już zasypiacie, nie tylko z powodu tego, że biskup długo gada, ale wiem, że ksiądz Emil jest od 3:00 nad ranem po to, żeby tu z nami być. Ogromny szacunek, przejechanie 700 kilometrów. Ksiądz Marcin prawie 600 kilometrów. I tak ksiądz Romek 500 kilometrów, no tam trochę mniej, ale naciągniemy do 500. Mój umiłowany sąsiad, ksiądz Robert, chyba najbliżej, ale to jest przywilej sąsiedztwa.
Ksiądz Mariusz z naszej miasta stołecznego. Pozdrawiamy księdza biskupa Andrzeja, który dzięki Bogu lepiej się czuje i z pewnością by chciał tu z nami być. Jesteś, Ojcze, z nami duchem, mimo że ciało jeszcze potrzebuje rekonwalescencji, ale modlimy się wspólnie, byśmy jak najdłużej mogli wspólnie służyć Panu. Byśmy budowali tę wspólnotę Chrystusową, dając w ten sposób świadectwo, bo przecież Pan nie będzie nas rozliczał z tego, co zrobił sąsiad, mój sąsiad proboszcz. Nie zapyta Adam, co robił tam Zbyszek, tylko rozliczy mnie jako biskupa i kapłana z tego, co było i co jest moją powinnością. I musimy być tego świadomi. Dlatego też starajmy się przeżywać te chwile w taki sposób, abyśmy jak najwięcej od Pana Boga wyciągnęli, mówiąc bardzo kolokwialnym językiem, abyśmy nie tylko, nie daj Boże, puści nie wyjechali duchowo, ale byśmy wyjechali maksymalnie napełnieni na miarę swoich możliwości. Zatem ta postawa niechaj zniknie w trakcie tych rekolekcji i niechaj ta postawa ukrzyżowania, ale i też otwarcia na Bożą łaskę sprawi, byśmy wyjechali przepełnieni Bożą mocą. Tym entuzjazmem, którym będzie płonął w was, nie jak słoma przez chwilę jasno i intensywnie, ale który będzie płonął długo, bo będzie nasycany Bożym światłem. I o to nam chodzi. I o to się będziemy modlić w trakcie tych naszych rekolekcyjno-skupieniowych chwil. A teraz zechciejmy wspólnie razem na zasadzie takiej modlitwy wiernych po kolei, takiej spontanicznej.